Wracamy do starożytnej Grecji. Nie wiem, który raz już mówię ten sam tekst, rozpoczynając <laughs> odcinek z God of War. Mniejsza, ja jestem Duds, to jest oczywiście Kratos. E, mam nadzieję, że się stęskniliście, chociaż podejrzewam, że, że nie zdążyliście. E, jesteśmy w miejscu, w którym będziemy zdobywać aszy-, naszyjnik em, Hery albo Afrodyty. Pamiętam. Uh, like my soul has been... Okay, your path forward. Okej, tak jak moja dusza została <clears throat> skruszona, tak to nazwijmy. E, twoja ścieżka naprzód jest też we fragmentach. Musimy odbudować, e, musimy odbudować jego duszę. Będzie właściwie dziwne. Okej. <clears throat> Przepraszam was, ale głos mi strasznie dzisiaj ucieka. E, to, co jest tutaj, to, to pokrętło, ta wajcha, e, służy do tego, żeby obracać tutaj ten element, więc będziemy mogli sobie, e, obkręcać te elementy tych puzli, wielkich, ogromnych puzli. Mm. Dobra, zacznijmy może, może od początku. Na pewno trzeba będzie tutaj to odwrócić, jestem tego pewna. Nie wiem, za co Kratos to złapał, ale mniejsza. Um, nie powinno być to generalnie zbyt trudne, przynajmniej tak mi się wydaje. A czekajcie sobie jeszcze tutaj rzucę tylko okiem. Myślę, że ten element mógłby... Albo nie mógłby, dobra. Nie, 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 nie. Chciałam coś przekombinować chyba. Ten element, słuchajcie, wstawimy sobie zupełnie na prawo. Nie wiem, czy słusznie, czy niesłusznie. Ale myślę, że to będzie jakiś sensowny początek tego, co będziemy tutaj wyprawiać. Weszło. Weszło i nawet wygląda, jakby miało tam faktycznie pasować. Dobra. Czasem obkręcimy sobie to i zabierzemy stąd i wstawimy. Słuchajcie, gdzie my to wstawimy?
To na pewno nie będzie nigdzie, nigdzie tutaj. To podejrzewam, że mogłoby być gdzieś tu. Ten element tymczasem mógłby teoretycznie stać w tym miejscu. O właśnie. No nie wygląda to, jakby miało tam pasować, ale powiedzmy. To jest literka jakby T. Okej, już wiem. To musi być odwrócone inaczej. Bo tutaj jest ten kształt, który będzie pasował, e, konkretnie po prawej stronie, tuż nad tym obudowanym kamieniem, bo nie ma żadnej innej, e, budowli, <laughs> chciałam powiedzieć, nie ma żadnego innego kamienia, który by temu odpowiadał i który mógłby tamtą przestrzeń zapełnić. Dlatego weźmiemy, ugryziemy to z tej strony. Ok, już mam pełen obraz. Tą skałę, którą teraz mijamy, odwrócimy w poziomie i wstawimy tam, gdzie teraz stoi ten mały kamyczek. Tu wstawimy te kamyczek przy-, O, idealnie. Już wszystko ogarniam. Dobra, bierzemy te. Te obrócimy o dziewięćdziesiąt stopni. Złap Kratos. Ale w drugą stronę, żeby było bliżej. Okej. Zabieramy. I done. Czekajcie, bo mi coś tutaj Skype miga. Okej. A, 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 a. I teraz co ja chciałam zrobić genialnego? Ja miałam jakiś kolejny genialny plan. A, no pewnie. Czyli tego nie będziemy tutaj w ogóle potrzebować. W ogóle, w ogóle. Ten element robi, <clears throat> robi nam wypad stąd. I ten wsuwamy tutaj. <laughs> Przepraszam bardzo, że się śmieję. Ale takie tam śmieszne rzeczy się dzieją na Skype'ie. Czasem.
Okej. I teraz się w ogóle zastanawiam, jaki jest sens w budowaniu tej ściany, bo przecież i tak muszę wejść za tą ścianę, żeby, żeby wziąć ten, ten cały naszyjnik, ale... Dobra, pewnie zaraz zjedzie, zjadą te kamienie w dół albo coś takiego. A ja po prostu nie pamiętam takich rzeczy już w tym momencie. Bo to faktycznie było, kurczę, dość dawno, jak ja grałam ostatni raz w, w God of War. A co się tu zmieści w ogóle? <laughs> Jak się nie zmieści, to będziemy mieli, kurczę, drobny problem. Okej, zmieściło się. Chwała Bogu. Dobra, mamy pierwszy naszyjnik. Jest to naszyjnik, nie mam pojęcia czyj. Mm, no raczej, że chcę to wziąć, <laughs> come on. Okej, jest to naszyjnik Hery. I dostaliśmy jakąś drabinę. Kompletnie nie pamiętam, do czego jest ta, ta, ta drabina. A, pewnie tam do góry mi pozwoli wejść, już kojarzę. Jak tu wyjdę z tej jaskini, to teoretycznie tutaj na prawo powinna być ta drabina? Jeśli się nie mylę. A, i teraz mi daliście punkt zapisu. No, dzięki, dzięki. Teraz to już mam to gdzieś, ale dobra, zapiszę, niech będzie. Tak, chcemy zapisać grę. Mm. O, nie wiem gdzie, niech będzie tu. Dobra. Styknie. Okej. I mam nadzieję, że gdzieś tutaj będzie może ten kolejny naszyjnik. Chociaż pewnie najpierw horda właśnie tych panów na mnie wyskoczy, bo, bo tak. To by się mogło nie, nie obyć w ogóle. Okej. Teraz pytanie, iść w lewo czy w prawo? W lewo czy w prawo? Idziemy najpierw w lewo, jako że tutaj mam bliżej. Aha, a tutaj nic nie ma. Spoko. Co za masakra. Dają takie podpuchy i człowiek myśli, że jest w ogóle cwany, bo odkryje coś.
Czego nigdy nie, nie mógł wcześniej dostrzec. Co wygląda właśnie tak, że tutaj coś będzie. To jest to miejsce, w którym zyskam złoto i chwałę. Ale nie. Nie muszę schodzić tutaj na dół, wiem o tym. Ale chcę tutaj zejść na dół, bo tu czasami są skrzynie, wiecie? Jakieś takie dziwne inne rzeczy. Dobra, ale to akurat nie tutaj. Więc wracamy do góry. Zejdziemy też tutaj na dół. Jak tu się zjeżdżało? Słuchajcie, nie chciałabym się puścić, więc nie będę ryzykować. O, widzicie skrzynia po prawej? A tutaj na dole coś jest? Czy nie ma? Jest, czy nie ma? Nie ma. To idziemy do góry w takim razie. I trzeba pamiętać, żeby zejść... O, właśnie tutaj na dół. Uuu, cóż się stało P S N-ie? <laughs> To było świetne. A, mogą tak na mnie skakać, to przyjemne jest bardzo. Zabijanie bez <clears throat> używania broni w ogóle. Świetne. Zauważyłam właśnie, że mamy bardzo dużo orbów. Zaraz je wykorzystamy. No już Kratos, puść się. Okej, zobaczmy, co tam mamy ciekawego. Mamy cztery tysiące, więc ulepszamy... No, znaczy, ble, mamy osiem tysięcy, <laughs> więc ulepszamy, e, za cztery tysiące, e, armię Hadesa. Boż. Widzicie, tak to jest, jak już się na-, nagrywa czwarty odcinek w ciągu dnia <laughs> i już człowiek nie potrafi się kompletnie wysłowić. dziesięć tysięcy orbów za następny upgrade. Oni sobie chyba żartują po prostu w tej grze. No to jest jakaś masakra. Co za obłęd. No ale dobra, wracamy na właściwą ścieżkę. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest właściwa ścieżka. No po co wy tu przyleźliście? Pytanie, czy to mnie doprowadzi do kolejnego naszyjnika. Czy może jakiś ślepy zaułek, bo raczej bym nie chciała dojść w ślepy zaułek. Naprawdę, szukanie naszyjników po, po tych całych łamigłówkach Pandory to już jest taka sroga przesada w tej grze. Tak zbędny element. Puść się, Kratos. No, chłopie. Ale fajne, nie wiedziałam, że tak się da w ogóle. Wow! Dobra, zszedł. Nie chcę, mam przecież i życie, i manę.
Uuu. Tu mamy skrzynię i tam też mamy skrzynię, słuchajcie. Mam nadzieję, że on... <clears throat> Przepraszam was strasznie za ten głos. Dobra, będzie w stanie tu wskoczyć. No, szkoda, że nie piórko. Jej, jej, jej. Spokojnie, Kratos. Okej. Stykło, pykło. Teraz tych panów. Kurczę, ale to z kółkiem fajne było. Naprawdę nie wiedziałam, że tak da się zrobić. Będąc na ściance. Patrzcie, trzeci raz gram i ta gra ciągle potrafi mnie zaskoczyć. To jest dopiero sztuka. R dwa. Uuu. Okej, ale... To mi w sumie niewiele daje, bo chyba dalej nie wiem, gdzie jest drugi naszyjnik. Czy wiem? Czy nie wiem? Teraz jak stąd szybko zejść? Hopsalala. Chyba muszę aż na ostatnie doskoczyć, nie? Okej. Gdzie jest ten cały sznur z tą... z tym blokiem? To jest blok kamienny, chyba tak się to powinno poprawnie nazywać, I guess. Mniejsza. W każdym razie muszę znaleźć linę. Pytanie, gdzie tu jest zejście na dół? Tu? W sumie wygląda jak mogłoby być to tu. Jest to drzewo. O! Przy drzewie zaczynaliśmy wspinaczkę, to pamiętam. To już jest jakiś sukces z mojej strony. Lądzie! Stały lądzie, gdzie jesteś? Okej, dotarliśmy. I teraz co? Teraz chyba się wracamy. Okej, nie mam pojęcia gdzie. No tędy tam nie wejdę.
Jeez, gdzie była ta lina? Ja tam też nic nie znajdę, bo tam jest już ta jaskinia. A, dobra, chyba już wiem. Wejdź na tą drabinę, Kratos. A, tu jak się przejdziemy w tą stronę... Tam, gdzie ja zauważyłam tą skrzynię, pamiętacie, tam było widać niższą półkę. Więc teoretycznie tam też powinno być chyba jakieś wyjście? Nie, dobra, tutaj to nie jest. Dobra, i teraz w górę? Chyba w górę, nie? W górę, w prawo. Teraz rodzi się pytanie, czy to jest tutaj, czy nie tutaj? No wygląda, jakby to było tutaj. <clears throat> Okej, czyli trafiliśmy tu. A, już czaj. I teraz będę mogła wejść tam do góry po tej linie. Wszystko jasne. Ja myślałam, że to ma mi pomóc um, zejść na dół skądś tam, gdzie ja byłam teraz. Ale po prostu nie ogarnęłam umiejscowienia tego, tego czegoś. Dobra, umieszczamy naszyjnik. U góry są skrzynie, zapamiętać. Dobra. Idziemy teraz do tej liny. Ona była... Gdzie? Tu? Nie. Kurde, nie wiem. Um, chyba tu na zewnątrz. Cholera. Z... Nie, no to nie jest możliwe, że ja mam aż tam się wracać. No chyba nie. To by było idiotyczne, naprawdę. Już prawdziwy labirynt mi z tego zrobili, naprawdę. Nie, no to nie może być tam, no chyba was gzi. Kratos, ty... O Jezus, chłopie. O matko, to naprawdę jest aż tam? Nie chcę. No się będę musiała przez te głupie mosty wracać. Są tak irytujące.
Aż, aż mi się po prostu ciśnie ten tekst na usta. Co za debil to tak zaprojektował, no masakra. No wiecie, to tam nie jest jakoś specjalnie trudne, ale <clears throat> jakby nie mogli zrobić tego bliżej. Już narzekam, wiem, wiem, wiem. Czy to jest tu? Dobra, trafiłam. A czemu to się w ogóle rusza? Ruszyło teraz. Ale to było dziwne. Że to wtedy spadło, a nie dopiero teraz. O jany. A, widzicie. Nie przewidzieli, że tak tacy ułomni ludzie jak ja będą w to grać i będą <laughs> potrzebowali dodatkowych um, <clears throat> dodatkowych podpowiedzi. To jest bardzo, bardzo, bardzo prawdopodobne. Tak, chcę zapisać grę. Po raz kolejny już dzisiaj. Strzeżonego Pan Bóg strzeże. Żeby nie było. Trzeba pilnować <clears throat> takich rzeczy, tym bardziej, że to jest starsza gra. O man. O man, pamiętam to. Wiecie, jak to jest? Jak pociągnę tą dźwignię, to zacznie mi się odmierzać czas i podniesie się ta krata. I tam jest taki kamienny blok, który będę musiała przesunąć aż tutaj, po to, żeby wskoczyć na tą półeczkę. Będzie śmiesznie. Pozwólcie, że ja się skupię może i nie będę ględzić za bardzo. Bo byłoby miło, gdyby Kratos nie zginął zbyt wiele razy. Oj, ten pierwszy raz mi na pewno nie wyjdzie. Ale połudzimy się trochę, że może jednak wyjdzie. Nie wyjdzie, już słyszę, że nie wyjdzie. <laughs> O mój Boże, ale to będzie trudne. <clears throat> Dobra. Może tym razem moja skuteczność będzie lepsza. Co, jak mi to za długo pójdzie, to po prostu to zacznę wycinać. Masakra jest po prostu tak upierdliwy moment. Zresztą w tej grze wszystko jest upierdliwe. Tu nie ma rzeczy, która jest nieupierdliwa. Okej, ładne pchnięcie.
Czy tu jest cholera, tu jest jeszcze ściana. Ja myślałam, że już nie. Trup. Ale, ale, spóźniony. Spóźniony trup. <laughs> Once again. And again, and again, and again. Przypomniał mi się ten filmik. A, bardzo powolny, za, powolny zabójca, zabójca z bardzo nieefektywną bronią, który zabija łyżeczką. Że jakie to było idiotyczne. Jakie to było głupie, a i tak było śmieszne. Zresztą internet to jest po prostu tak straszne miejsce. Się takie dziwne rzeczy dzieją, że aż czasami sama w to nie wierzę. No nie! O, a było tak blisko! Cholera jasna. Ah. To jest ten pokój. To jest bardzo efektywny zabójca. Z bardzo szybką bronią. Masakra. Chodź tu, kamlocie. O mój Boże, o mój Boże, zabijcie mnie. Już od razu to zróbcie. Ej, a jak co się staje, jak ja tu przesunę i się, i się schowam tu? A nie, tam też są kolce. Lipa. Problem polega na tym, że jak się nie zrobi tego perfekcyjnie, że się perfekcyjnie to za pierwszym razem popchnie, za drugim razem się to perfekcyjnie popchnie, to to nie ma szans powodzenia. Który to już raz? Piąty? Czwarty? Okej. No już! Zostawcie te głupie filmiki i dajcie mi tutaj ratować Kratosa. I jego bardzo cenne życie. Pół. Pół, pół, pół. Już się chyba za długo zastanawiałam. Cholera! Ale żył! Znowu umarł z opóźnieniem. O co chodzi? Może to da się jakoś zcheatować, słuchajcie. Szósty, piąty raz. Nie wiem, który raz. Jakiś masakryczny. Już dawno mi się powinno udać. Teraz się musi udać. Może to jest siódmy raz i to będzie mój szczęśliwy raz. To nie będzie mój szczęśliwy raz. Już widzę, już wiem. Już wszyscy to wiemy. <clears throat> Okej. Jeszcze się odbiło i dalej odjechało, no po prostu. O! Czyli to musiał być szósty raz, bo nie był szczęśliwy. To teraz był siódmy. Załóżmy, że to jest siódmy raz. Nieważne, który to jest raz, ale załóżmy, że jest siódmy. Ciągnij, Kratos, ciągnij! Ciągnij, jakbyś nigdy w życiu nie ciągnął. I pchaj jeszcze bardziej. Bo to był twój pierwszy raz i chciałbyś po prostu, rozumiesz, czerpać z tego wszystko, wszystko co najlepsze, tylko i... No co ty robisz? No nie wierzę. Trup. Uuu! Okej, wiecie co? To jest, to jest straszne, w związku z czym zostawimy to na kolejny odcinek. Ja po prostu zacznę kolejny odcinek w momencie, jak mi się to uda. Tymczasem dziękuję wam bardzo serdecznie i trzymajcie dla mnie mocno, mocno kciuki do czasu, aż nie zobaczycie kolejnego odcinka God of War. Jeśli pokaże się kolejny odcinek God of War, to znaczy, że mi się udało. Trzymajcie się i do zobaczenia niebawem.